Tego roku zadanie było wyjątkowo trudne.
Już czas. Idziemy. Będzie rzucać. Będzie rzucać. Będzie rzucać.
Jestem przez złe demony opętany.
Dlaczego one są zamknięte?
Tylko hasło nas wybawi.
Co się gapisz?
Koleżanka do tablicy.
Nie umiem.
To naprawdę niełatwo pojąć.
Uczyć się trzeba było.
No.
Ja w tym roku nie biorę za to odpowiedzialności.
To nas wszystkich wykończy.
Bu.